Tomasz Smokowski, dziennikarz oraz komentator sportowy, jeden z największych promotorów padla w Polsce. Pomysłodawca oraz organizator turnieju Padlowe.
Kolejny odcinek Kulis Sportu, tym razem z dyscypliną, której popularność stale rośnie. W Polsce również, jeszcze nie tak jak w Hiszpanii, ale wszystko przed nami. Padel.
Padel jest stosunkowo łatwą grą do opanowania, zwłaszcza dla osób, które wcześniej miały styczność z tenisem. Reguły są prostsze, a kort mniejszy, co pomaga szybko zacząć cieszyć się grą. Padel stanowi doskonały sposób na aktywność fizyczną z rodziną lub przyjaciółmi.
To jest dyscyplina, która wyciska z człowieka ostatnie poty, ale tak miło, tak sympatycznie.
Kort mniejszy od tenisowego, piłka z mniejszym ciśnieniem, rakieta tak.
Mniejszy.
wybaczająca nieco więcej błędów, szyby za kortem powodują, że piłka wraca po każdym uderzeniu.
Po prostu grać i cieszyć się grą. Jest gra...
Tak, ja pierwszy raz grałem na twoim turnieju, ty organizujesz takie turnieje padlowe, które bardzo mocno popularyzują ten sport wśród sportowców, dziennikarzy.
Padlowe.
Ja również byłem zaproszony do gry, mi się bardzo spodobało. Nie mam za bardzo czasu, żeby grać częściej, ale jak tego czasu będę miał więcej, niewątpliwie będę grał i wszystkim polecam. Szczególnie jak ktoś miał do czynienia ze sportami rakietowymi, z, z tenisem, znacznie łatwiej, znacznie niższa bariera wejścia, fan od samego początku.
W zasadzie wszystko powiedziałeś. Nie ma serwisu z nadgłowy, która w takich sportach jak tenis no, wyklucza osiemdziesiąt procent początkujących zawodników, no bo umówmy się, nikt nie potrafi piłki sobie wyrzucić i zaserwować w sposób prawidłowy. A tutaj piłkę się wprowadza od dołu, więc już na samym początku, nie znając jeszcze do końca różnych trików, zagrywek i tak dalej, jesteś tego najlepszym przykładem, bo muszę wam powiedzieć, do której kamery mogę to powiedzieć, halo Wysoki Sądzie, tu. Otóż Kamil stanął pierwszy raz na padlowym, wygrał turniej. Turniej pocieszenia, ale wygrał.
Ale wygrany. Parę ciekawostek właśnie, może o sprzęcie, czyli rakieta bez naciągu, piłka tak. taka jak tenisowa, ale
Ta piłeczka na pierwszy rzut oka niczym się nie różni od piłki padlowej, ale ona jest trochę inna, jest taka ta, od tenis, przepraszam, od tenisowej jest troszkę inna, ona jest taka trochę bardziej kapciowata, tylko dlatego jedna atmosfera mniej, jedna atmosfera mniej, właśnie po to, żeby ona nie wyczyniała ci harców na korcie, no żebyś mógł zdążyć do takiej.
od tenisowej. Jedna atmosfera mniej z tego co wiem. I tutaj nawet atakując meczem, ta rakieta w połączeniu z tą piłką, smecz z nad samej siatki, maksimum siły i trudno jest wyrzucić piłkę z kortu. To chyba Jur- Jurek Janowicz, to on to potrafi robić, ale każdemu innemu jest trochę ciężej.
Chyba że się nazywasz Jerzy Janowicz. Chyba że tak. Jest już troszeczkę ciężej, tak, najczęściej wtedy piłka wraca i wtedy możesz grać dalej.
Spróbujemy wybić piłkę poza kort, pokażemy, jakie to jest trudne przy tym sprzęcie. A, poprzeczka. Nie, poprzeczka, ale uda się.
Wyszło.
I patrz, tu we wszystkich rakietach padlowych są, są otwory, a jest jedna rakieta padlowa, która...
Ale te otwory, jak rozumiem, miały nie dawać zbytniego oporu powietrza przy szybkich ruchach, a ta?
Prawda? Tak, tak by się wydawało. Więc ta rakieta jest dużo lżejsza, ale ma jeden otwór. Wiesz, dlaczego ma ten jeden otwór? Bo mnie to zastanawiało. Dlaczego to jest ten otwór?
No dawaj, dawaj.
Otóż w przepisach padla jest zapisane, że żeby, żeby rakieta padlowa była nazywaną rakietą padlową, musi mieć minimum jeden otwór.
Że musi mieć. Jesteśmy na korcie, porozmawiamy trochę właśnie o korcie samym.
Tak.
W porównaniu do tenisa chyba będzie najprostsze, w sensie wymiarów, szyby, kraty.
Chyba tak, chyba tak, bo zobacz, wygląda to jak karo tenisowe, bo tutaj są normalnie takie cztery kara, do, służą do serwis, serwisowe, natomiast mniej więcej o sześćdziesiąt osiemdziesiąt centymetrów i dłuższe i szersze niż, niż kara tenisowe, co też pozwala Ci łatwiej zaserwować i rozpocząć grę.
Serwisowe, tak.
Zwróćmy uwagę, że cały kort jest niemal otoczony szybami, poza tym, poza tą strefą tylko tu, prawda? O, o tutaj. I tutaj są, tutaj są kraty.
Gdzie jest krata?
Wybijanie piłek to już jest ten ostatni element. Ale ja wiem, że ty jesteś zawodnik wolejowy, to poćwiczymy trochę woleja, bo zaraz znowu zagramy mecz na koniec i wtedy woleje ci się przydadzą. Brawo. No i to, jak widzisz, się niewiele różni od samego tenisa.
Jest łatwiejszy.
Krótki róg. Tak, to jest trochę łatwiejsze, bo, bo rakieta ma krótszą rączkę.
W Polsce jest obecnie kilkadziesiąt ośrodków, które oprócz samych kortów oferują również wypożyczenie sprzętu. Link do strony w opisie filmu.
Daję ci teraz fory, daję ci przyszłego najlepszego reprezentanta Polski. Let's play some game. Dobry. Brawo! To jest ten trening. A, cztery. Panie, jeden zero. Come on.
Jesteśmy po meczyku krótkim, fajnym, kończącym nasz program.
Widziałeś? Byłeś o trzy piłki o zwycięstwo, od zwycięstwa.
Trzy piłki od zwycięstwa. Mecz rozstrzygnął się w tiebreaku, wyrównany.
Prawda?
Chyba żadnego przełamania. Klasyka w tenisie.
Żadnego przełamania, prawda? No i tak to właśnie jest. No, można się super pobawić. Zobacz, miałeś za partnera, miałeś naprawdę dobrego partnera, ale mimo to nie ma jakiejś takiej, nie masz takiego wrażenia, że jesteś tak kompletnie tutaj od czapy, prawda?
Odrealniony, nie? Że nie grałem.
No, że nie grasz.
No, no każdy pogra, każdy pogra.
Grasz sobie, każdy sobie pogra, pobiega, pośmiejemy się. Fajnie jest, naprawdę. Taki to, taka to jest dyscyplina.
Zachęcamy wszystkich. Słuchajcie, padel, dyscyplina, która będzie rosła niewątpliwie i popularność będzie rosła, dostępność kortów będzie rosła. Korzystajcie póki co z tego, co jest, a jestem przekonany, że będziecie się świetnie bawić. Tomek jest ambasadorem padla.
Możecie szukać mnie na mojej, tak jest, możecie szukać na mojej stronie instagramowej T Smokowski albo na stronie instagramowej Padlowe, gdzie wklejam tylko wiadomości z padla. Zapewniam Was, padel nie gryzie. Naprawdę nie gryzie.
Dzięki, Tomek.
Dziękuję bardzo.